The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Witamy Państwa na dzisiejszym W T F, nazywam się Black Steve.
A ja jestem White Austin. Dziś czeka nas multum walk, a oto parę z nich. Abdul Osama i Capral Arnold kontra Mysterion i Alfonso.
Czeka nas również rewanż Fraglesów o pasy tag teamowe. Dzikusy wybrały, że będzie to mecz w stalowej klatce. Poza tym walką wieczoru będzie starcie Kibola Buby kontra Natural Carl. A zaczynamy od walki Matta Angela z Amolem, może dziś zawalczą.
To prawda, Steve? Nic się nie nauczyłeś? Nie, to znaczy nie!
I czas rozpocząć pierwszą walkę, jakże nietypową e, dzisiejszego W T F, a przy tej okazji witam się z Państwem profesor zapasów i Micho.
Tizek.
No i tak widzimy, że Matt Angel o dziwo sobie radzi. Właśnie mimo to, że Amol go tam zdzielił tą rurą od odkurzacza, widzimy teraz, że leży tam. No chociaż to teraz wygląda trochę jak mop, no ale y, tak, widzimy, że Matt Angel sobie radzi, a shipuje chyba tam go chciał w telewizor wrzucić Amola, no ale coś się mu nie udało, Amol skontrował to Jawbreakerem, no i teraz uuu, zdzielił go prosto z pięści w jaja, to musiało naprawdę zaboleć, widzimy teraz, że skontrował go jeszcze, pewnie znowu by go uderzył, tym razem w drugie jajo. No i y, widzieliśmy teraz, że Matt Angel chybił swój typowy łokieć, a Amol to wykorzystał, spiął się na nim jak małpa i wygina mu teraz e, łokieć w ręku.
No i co teraz zrobi Amol? Widzimy, że podnosi tego przedziwnego mopa, który mu siebie zmywa podłogę i chce nim zdzielić Matta Angela, ale ten go kontruje. Teraz wyrolował się, jeszcze ukradł mu tego mopa i co? I oczywiście zdzielił Sramola w ryj, no i teraz jeszcze okłada go tym mopem po plecach. Teraz jeszcze kopnął go kilka razy i już byli blisko kamery, no ale niestety Matt Angel postanowił kopnąć y, Sramola w głowę, no i teraz jeszcze pobiegł po krzesełko i zdzielił tym krzesełkiem właśnie Amola prosto w jego łeb, no i teraz jeszcze podniósł go i znowu chciał go kopnąć, teraz znowu podniósł krzesełko, ale Amol postanowił, że podrapie go po plecach, ponieważ pewnie Matt Angel swędziały plecy, on mu pomógł. No ale tak, widzimy teraz, że obija go krzesełkiem po nogach, to może się źle skończyć, no ale tak, widzimy, że Matt Angel znowu ukradł krzesełko Amolowi, no i teraz jeszcze wrzuca go w drzwi i co on dla niego przygotuje? Widzimy, że otwiera drzwi, przykłada mu głowę i co on będzie szykował? Czy będzie... O, wow. To było bardzo bolesne. Widzieliśmy, że Matt Angel wyrzucił w ogóle... Nie wiem, jak to było możliwe, że Amolowi nie pękła czaszka, ponieważ takie drzwi, pierdzielnięcie takimi drzwiami musiało naprawdę zaboleć. No ale teraz Matt Angel go kopnął, a teraz co? Amol chciał uciec? A nie wiem, co to miało być. Teraz znowu podbiegł do Matta Angel, no ale ten go kopnął, teraz podniósł go, no i wykonał mu super kick, swoją akcję firmową. No i ciekawe, czy długo jeszcze postanowią się bić na właśnie w tym miejscu, gdzie odbywają się wywiady. Widzimy teraz, że Amol wrzuca Matta Angela w kontener, najpierw jeszcze dziabnął go w oczy, teraz uderza jego głową, no i co? I Amol ucieka.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
O, jesteś. Mam dla ciebie misję, żołnierzu.
Skoro tak, to chcę poznać jej szczegóły.
Tydzień temu był ten Battle Royale i kiedy Kibol z Abdulem wychodzili razem z ringu, zauważyłem, że Abdul zszedł o pół sekundy wcześniej od Kibola, co oznacza, że to Kibol wygrał, a nie Abdul.
No dobrze, żołnierzu, ale co ja mam z tym wspólnego?
Poczekaj, to nie koniec. Dam Abdulowi szansę. Jeśli dziś pokona Harleya Harry'ego, to na Justice będzie w tym Triple Threat meczu, a jeśli nie, to tylko Kibol zawalczy z Karlem.
No a moja misja?
Przekażesz mu tą informację.
A on sam nie może przyjść?
Wiesz, macie dzisiaj mecz. Pewnie się przygotowuje. Oczywiście tak to będziesz musiał sobie znaleźć nowego tag team partnera na waszą walkę.
Aha, rozumiem, żołnierzu. Przekażę mu tą informację, o ile nie zapomnę.
No, mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. Spocznij!
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
I nadszedł czas na kolejną walkę dzisiejszego W T F, tym razem jest to klasyczne tag teamowe starcie. No a kto w nim walczy? Abdul Osama i Capral, no, no czyli Bad po prostu. Kontra Mysterion i Alfonso. No widzimy, że naprawdę polubił się właśnie Alfonso z Mysterionem po tym, jak zerwał z Mercedes, a właściwie to Mercedes zerwała z nim. No ale tak, skupmy się na walce, widzimy, że o dziwo Mysterion dominuje nad Abdulem Osamą, wykonał mu leg drop taki, no trochę można powiedzieć, że nieczyście, bo w genitalia trafił, no i publiczności to się na pewno podoba. Teraz do gry wszedł Alfonso, no jaką akcję tag teamową zrobią na Abdulu Osamie? Widzimy no tą typową kombinację dla już paru tag teamów, Fist drop połączony z elbow dropem, no ale teraz Abdul Osama podrapał po oczach Alfonsa i co mu zrobi? Widzimy, że wykonał mu przepotężny atomic drop, teraz jeszcze kopnął go po plecach, no i już od razu macha sobie ręką. Ja nie wiem, co on chce przez to pokazać, no ale tak to jest Abdul Osama. Widzimy też, że teraz do gry wszedł Capral Arnold. Alfonso się odbija od liny i wykonuje e, Lou Thesz Press połączony z lekkim groundem poundem. No pewnie chce po prostu zdzielić Caprala w mordę, dlatego to zrobił teraz.
No zamiast przejść się po twarzy przeciwnika, on zmądrzał i wykonał takie nożyce nogami, po czym wykonał taki po prostu uderzenie z łokcia. I teraz widzimy, że zmienił się z Mysterionem. Mysterion ma bardzo długą rękę, bo zmienił się z połowy ringu, można tak powiedzieć, z połowy tej odległości lin od narożnika, no i wykonał od razu przepiękny D D T z odbicia się od liny, ale teraz Capral Arnold go skontrował, no i od razu mamy Military Press Slam, jego typową już akcję, której nauczył się pewnie w wojsku, no bo jak wiemy, ta akcja nazywa się military, czyli militarna, no to musiał go jakiś starszy szeregowy nauczyć. Teraz widzimy, że do gry wszedł Abdul Osama i widzimy, że też nauczył się latać, pewnie chce polecieć do Iraku, odwiedzić rodzinę. E, może teraz tęskni za wielbłądem. E, no nie wiem, nie znam tak za bardzo biografii Abdula Osamy, może, no nie no, myślę, że na pewno ma tam stado wielbłądów, co tam stado, ze stu tych wielbłądów ma, przecież występuje w W T F, no tu dobrze płacą, jak widzimy. No i tak, e, widzimy, że wszedł na narożnik, e, od razu Mysterion go kopnął, bo ponieważ Abdul Osama był za wolny, żeby spiąć się na ten narożnik, za dużo kebabów, można powiedzieć, że wpieprzył, jak był, e, na wakacjach czy coś takiego i od razu do gry wszedł znowu Alfonso. Widzimy, że odbija się liny, ale niestety Abdul Osama złapał go i wykonał mu T T R Backbreaker. No i co zrobi Abdul Osama poza backbreakerem, który jest jego ulubioną akcją? Widzimy, że uderza cały czas, y, Alfonso, teraz jeszcze zdzielił go takimi chopami w brzuch. No pewnie chce wygrać przez Camel Clutch, no a przez co innego. No chyba że przez jakiś backbreaker potężny, ale teraz widzimy, że <laughs> no nie, no teraz to już jest trochę śmieszne. Alfonso wykonuje ten typowy neckbreaker, co oznacza, że Tizek wkraczasz do akcji.
No więc tak, Alfonso przeszedł do próby przyjęcia, no ale widzimy, że oczywiście Kapral Arnold musiał zainterweniować i musiał przerwać tą e, próbę liczenia, gdy właśnie kebab został przypięty. No ale teraz widzimy, że Abdul Osama Irish whipował właśnie Alfonsa do narożniku, no i teraz idzie się chyba zmienić z Kapralem. Tak, Kapral wchodzi do gry. No i co się stanie? Widzimy, że Kapral chce zdzielić powietrze, no ale kontruje go teraz właśnie Alfonso i wykonuje mu Big Boot. I co teraz, dobierze się do jaj? Nie. On postanowił, że nadepnie Kaprala na brzuch swoim pomarańczowym laczkiem, no i teraz jeszcze podniesie go i wykonuje mu Irish Whip do swojego narożnika, no i szykuje się jakaś przepiękna akcja tag teamowa, no i co to będzie? Sprawdźmy to. Mamy wy. Mamy wrzucenie w narożnik i co to? Widzimy, że Alfonso przytrzymuje głowę, a Mysterion skacze z, na, z narożnika i wykonuje front dropkick w twarz Kaprala Arnolda, który dziwię się, że po tym jeszcze zdołał usiedzieć, że go tak bardzo morda nie bolała. No ale teraz jeszcze Mysterion wykonał mu dropkick w brzuch, no i teraz pokazuje, że on dominuje, że on tu jest super bohaterem, albo po prostu spojrzał na zegarek, która godzina. No ale widzimy, że teraz wykonuje swój zakręcony pile driver na Kapralu Arnoldzie, no i co zrobi? Przechodzi do próby przyjęcia, no ale nie pozbył się właśnie on Abdullah Osamy i był za blisko lin, właśnie tą furtkę wykorzystał Kapral Arnold, dotknął lin.
No i sędzia musiał przerwać liczenie. Teraz widzimy, że Kapral podnosi Mysteriona, no i co dla niego przygotuje? Widzimy, że Irish whipuje go do narożnika i co, wejdzie Big Bootem czy coś innego zrobi? A nie, widzimy, że wynosi go na górną linę, no i co to będzie? Mamy przedziwną akcję, co to będzie? Widzimy, że jest to taki suplex może połączony z neckbreakerem trochę, ale bardzo ładna akcja z zaciągnięcia z nóg. No, muszę powiedzieć, że Kapral się postarał. Teraz widzimy, że Mysterion wykonał mu arm drag, zaciągnięcie za rękę, no i teraz jeszcze pozbył się Abdula Osamy, no i podnosi Kaprala Arnolda i co dla niego szykuje? Widzimy, że tak, jest to ten jego klasyczny e, splash z moonsaultem połączony na stojącym przeciwniku, no i Kapral znowu dotknął liny swoim laczkiem. Czemu oni do W T F-u biorą takich wysokich zawodników, co mają takie wielkie laczki, to ja nie wiem po prostu. No ale widzimy, że teraz, o, co to będzie? Widzimy, że Kapral Arnold wykonał neckbreaker. E, tak mi się wydaje, że to był neckbreaker. No a Abdul Osama wskoczył z lin, wykonując e, elbow drop. Teraz jeszcze pokazał na swoją pogodynkową, na swoje pogodynkowe słoneczko, które tak bardzo chyba, tak mi się wydaje, że on je bardzo lubi, no ale teraz widzimy, że Mysterion rzucił się na Kaprala Arnolda, no i co on przygotuje? Widzimy, że odbija się lin, no i co to będzie? Sędzia doliczył do jednego, a Mysterion, tak oczywiście, instynkt samobójczy się w nim odezwał i Mysterion wykonał przepotężny y, splash nad górną liną, wyskok właśnie z ringu, za ring na Kaprala Arnolda, no ale to wykorzystał teraz Abdul Osama, rzuca nim o barierki, no i teraz jeszcze wrzuca go w schody, no ale ten niestety chyba je, tak mi się wydaje, że je mógł je przeskoczyć albo coś takiego. Widzimy, że Mysterion teraz jest wbity w barierkę, a Abdul Osama pokazuje, że słońce kiedyś wybuchnie, ponieważ takie są e, proroctwa jego dziwnych proroków, jego wielbłądzich bogów. No ale widzimy, że Abdul Osama właśnie czeka w ringu, a e, właśnie Mysterion przedziwnie wskoczył do ringu. Oczywiście chybił ten atak, bo to chyba miał być jakiś atak. E, no ale tak widzimy, że Abdul Osama zaciąga Mysteriona do, do narożnika, no i dochodzi do zmiany. No i co to będzie? Widzimy, że oczywiście tak, Abdul Osama z Knera zdzielił Mysteriona prosto w ryj, gdy Kapral chciał zrobić akcję tag teamową, no i teraz Kapral podniósł Mysteriona i zapina mu full Nelson. Czyżby chciał on wygrać przez submission, pokazując tym, że Abdul Osama jest słabszy w submissionach? No niestety tego się nie dowiemy, ponieważ yy, na, co, nie wiem, co tu się dzieje. E, tak, e, do ringu wszedł Alfonso. Alfonso został zaatakowany przez, e, przez Abdula. Kapral został zaatakowany przez Mysteriona, który chciał... Jezu, tu się tyle stało, że normalnie nie wiem, no ale tak. E, widzimy akcja tag teamowa w narożniku bota. No i sprawdźmy, co to będzie. Widzimy, że tak, e, mamy... E, wow, <laughs> o kurde, przepotężną akcję. E, Abdul Osama wykonał dropkick z trzeciej liny, z odbicia się od trzeciej liny. Jak to jest możliwe? Czyżby Abdul chciał sobie zakpić z Mysteriona, że ten jest bardziej wysportowany niż on? No nie wiem, wszystko możliwe. No ale tak, widzimy teraz, że Abdul Osama zdzielił Alfonsa prosto e, w ryj clothesline'em, no i przeszedł do próby przypięcia na Mysterionie, no i mamy przypięcie. I czy będzie trzy? Mamy jeden, dwa i trzy, trzy. No, na całe szczęście nie było jeszcze trzech, ponieważ Mysterion zdoła się podnieść, no i mamy zmiany do ringu, wchodzi Kapral Arnold i od razu Mysterion natrafia na Capral Slam od Kaprala Arnolda, no i mamy właśnie jego finisher i czy on przejdzie do próby przejęcia? Sprawdźmy to. Widzimy, że no chyba jednak tego nie postanowi zrobić. Widzimy, że mamy zmianę w narożniku Bata.
Hej, żołnierzu!
Co takiego?
Masz dzisiaj walkę z Harley'em Harrym. Jeśli przegrasz, nie zawalczysz na Justice.
Co?
Co? Słyszeliśmy, że Kapral Arnold powiedział, że Abdul nie zawalczy na Justice, no ale widzimy, że Mysterion wyrolował się z ringu, no i od razu skoczył na Abdullah Osamę cannonballem swoją akcją kończącą. A co to, czyżby Kapral był uczulony na wielbłądy i uciekł od Abdullah Osamy? No nie wiem, wszystko jest tutaj dziwne. Widzimy, że Ka- Abdul Osama, znaczy jejuś, Alfonso wchodzi na narożnik, mamy zmianę, Abdul Osama jeszcze leży, no i mamy e, elbow drop od Abdullah, e, Alfonsa na Abdullah Osamie, no i jest przypięcie i czyżby Kapral nie chciał interweniować? Sprawdźmy to, mamy przypięcie w jeden, dwa i trzy. Mysterion i Alfonso wygrywają z Batem, a Kapral nie wiem czemu nie pomógł Abdulowi.
Wow, Austin.
To prawda, Steve. Alfonso i Mysterion współpracują całkiem nieźle, jak na tag team.
To prawda, a może wygrali, ponieważ byliśmy świadkami pierwszych zgrzytów w tag teamie Bat.